Dzisiaj strzelamy z łuku i co? Każda jedna subskrypcja to jest jeden krok strzelania dalej z łuku. I mam dla was challenge. Bijecie 6000 łapek, a? Albo 6000 subskrypcji z dzwoneczkiem. Wybierzcie. Mogę już! Za to, że były tak blisko te strzały, musicie wbić 100 subskrypcji.
<laughs> Tak jest.
Albo like. Szczęście, że własną kamerę nie strzeliłem tak. Napiszcie tak w komentarzach.
Trafiłeś, trafiłeś, trafiłeś. Odgłos mówi sam za siebie. Puknęło ładnie. Dobra, i zbieraj strzały i idziemy na huśtawkę.
Jak coś, to boję się chmieli jak tak, a os najbardziej.
O.
One są zawsze
<laughs> Dobra, zbieramy sprzęt i idziemy na huśtawkę. No.
Wiecie co? To jest ta huśtawka, trochę dziwna, prawda? Ale fajna, bo tu, przed wami.
No, gdzie ona jest? Pokazuj. Aha.
Jak widzicie ją, to napiszcie w komentarzu widzę.
<laughs> Tak.
Jak widzicie.
Kiedyś ktoś powiesił tutaj pas. On jest cały omszały, bo on tu wisi z dobrej...
Jak to kto? My!
No myśmy powiesili dolną część, jak się popruło to, co było przedtem.
No, a górna ktoś, bo nie wiemy.
Tak. Ktoś kiedyś powiesił tu ładny parciany pas. Pod spodem był podwieszony na jakimś kawałku sznurka jakaś taka siatka.
Uwaga!
W każdym razie jak Wiktor w tym siedział, to wyglądał jak baleron.
Jak chcecie się huśtać, to napiszcie huśtać.
Siatka w końcu się podarła i założyliśmy kawałek żółtej taśmy, kawałek czarnej taśmy i teraz wszystkie dzieciaki z okolicy przychodzą się tu huśtać.
Wiecie co? Posłuchajcie mnie.
No, słuchamy ciebie.
Jak chcecie się na niej podhuśtać, to napiszcie huśtać.
<laughs> Dobrze. Jeszcze będziesz musiał hotel tutaj otworzyć dla tych wszystkich, co się będą chcieli pohuśtać.
No, dokładnie.